Witajcie, drodzy widzowie, na kanale Wakacyjne Języki, gdzie nauka chorwackiego jeszcze nigdy nie była tak prosta i przyjemna. Dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Wam zupełnie nowy cykl lekcji, który na pewno Was zainteresuje. Nauka chorwackiego w samochodzie. Czy zdarza Wam się tracić cenny czas w korkach lub podczas długich podróży samochodem? A może nudzicie się w autobusie lub pociągu? Jeśli tak, to zapewniam Cię, że nasz kurs pozwoli Wam wykorzystać każdą cenną minutę spędzoną za kierownicą na rozwijanie nowych umiejętności językowych. Co sprawia, że nauka chorwackiego w samochodzie jest tak wyjątkowa? Po pierwsze, dostosowaliśmy każdą lekcję tak, abyście mogli uczyć się wyłącznie ze słuchu. Oznacza to, że nawet jeśli prowadzicie samochód, możecie śmiało słuchać i uczyć się nowych fraz i zwrotów, nie patrząc na ekran. Po drugie, w lekcjach pomoże Wam nasz nowy chorwacki przyjaciel, Zoran.
Pozdrav svim mojim dragim prijateljima iz Poljske. Zovem se Zoran i naučit ću vas tečno govoriti hrvatski jezik. Pozivam vas na učenje hrvatskog jezika u automobilu.
Po trzecie, lekcje są niezwykle kompaktowe i krótkie. Nie zmęczą Was i zdążycie je wysłuchać nawet podczas niedługiej trasy do pracy. Jeżeli nie zapamiętasz wszystkiego od razu, nie przejmuj się. Włącz lekcję ponownie, ile razy tylko chcesz. Zachęcam Was do aktywnego uczestnictwa w lekcjach. Jeśli warunki na to pozwalają, spróbujcie wypowiadać nowe frazy na głos. Jeśli nie jesteście sami, warto po cichu lub przynajmniej w myślach powtarzać zdania za Zoranem. Zobaczycie sami, jak szybko będziecie robić postępy. Zaczynamy od podstawowych zwrotów, które koniecznie musisz poznać. Włączcie pierwszą lekcję i ruszajmy w podróż. Dzień dobry.
Dobro jutro. Dobro. Jutro. Dobro jutro.
A teraz ty spróbuj powiedzieć po chorwacku. Dzień dobry.
Dobro jutro. Dobro jutro.
Dobry wieczór.
Dobra večer. Dobra. Večer. Dobra večer.
Powiedz po chorwacku. Dobry wieczór.
Dobra večer. Dobra večer.
Dobranoc.
Laku noć. Laku. Noć. Laku noć.
Powiedz po chorwacku. Dobranoc.
Laku noć. Laku noć.
Cześć.
Bok. Bok.
Powiedz po chorwacku. Cześć.
Bok. Bok.
Do widzenia.
Do viđenja. Do viđenja. Do viđenja.
Jak powiesz po chorwacku, do widzenia.
Do viđenja. Do viđenja.
Jak się masz?
Kako ste? Kako ste? Kako ste?
A teraz ty spróbuj powiedzieć po chorwacku. Jak się masz?
Kako ste? Kako ste?
Dobrze, dziękuję.
Dobro sam, hvala. Dobro sam. Hvala. Dobro sam, hvala.
Powiedz po chorwacku. Dobrze, dziękuję.
Dobro sam, hvala.
Jak się nazywasz?
Kako se zovete? Kako se zovete? Kako se zovete?
Jak zapytasz po chorwacku, jak się nazywasz?
Kako se zovete? Kako se zovete?
Nazywam się.
Zovem se. Zovem se. Zovem se.
Powiedz po chorwacku, nazywam się.
Zovem se. Zovem se.
Miło cię poznać.
Drago mi je. Drago mi je. Drago mi je.
Powiedz po chorwacku, miło cię poznać.
Drago mi je. Drago mi je.
Proszę.
Molim. Molim.
Powiedz po chorwacku, proszę.
Molim. Molim.
Dziękuję.
Hvala. Hvala.
A teraz ty spróbuj powiedzieć po chorwacku. Dziękuję.
Hvala. Hvala.
Przepraszam.
Oprostite. Oprostite.
Powiedz po chorwacku. Przepraszam.
Oprostite. Oprostite.
Nie ma za co.
Nema na čemu. Nema na čemu. Nema na čemu.
Powiedz po chorwacku. Nie ma za co.
Nema na čemu. Nema na čemu.
Tak.
Da. Da.
Powiedz po chorwacku. Tak.
Da. Da.
Nie.
Ne. Ne.
Powiedz po chorwacku. Nie.
Ne. Ne.
Nie mówię dobrze po chorwacku.
Ne govorim dobro hrvatski. Ne. Govorim. Dobro. Hrvatski. Ne govorim dobro hrvatski.
Jak powiesz, nie mówię dobrze po chorwacku.
Ne govorim dobro hrvatski.
Czy mówisz po angielsku?
Govorite li engleski? Govorite li engleski? Govorite li engleski?
Jak zapytasz po chorwacku, czy mówisz po angielsku?
Govorite li engleski?
Czy jest tu ktoś, kto mówi po angielsku?
Govori li ovdje netko engleski? Govori li ovdje netko engleski? Govori li ovdje netko engleski?
Jak zapytasz po chorwacku, czy jest tu ktoś, kto mówi po angielsku?
Govori li ovdje netko engleski?
Pomocy.
Pomozite. Pomozite.
Powiedz po chorwacku. Pomocy.
Pomozite. Pomozite.
Nie rozumiem.
Ne razumijem. Ne. Razumijem. Ne razumijem.
Powiedz po chorwacku. Nie rozumiem.
Ne razumijem. Ne razumijem.
Gdzie jest toaleta?
Gdje se nalazi zahod? Gdje se nalazi zahod? Gdje se nalazi zahod?
Jak zapytasz po chorwacku, gdzie jest toaleta?
Gdje se nalazi zahod?
Proszę mnie zostawić.
Ostavite me na miru. Ostavite me na miru. Ostavite me na miru.
Powiedz po chorwacku. Proszę mnie zostawić.
Ostavite me na miru.
Proszę mnie nie dotykać.
Prestani me dirati. Prestani me dirati. Prestani me dirati.
Powiedz po chorwacku. Proszę mnie nie dotykać.
Prestani me dirati.
Zadzwonię na policję.
Zvaću policiju. Zvat ću policiju. Zvaću policiju.
A teraz ty spróbuj powiedzieć po chorwacku. Zadzwonię na policję.
Zvaću policiju. Zvaću policiju.
Policja.
Policija. Policija.
Powiedz po chorwacku. Policja.
Policija. Policija.
Stać, złodziej!
Stanite lopov. Stanite. Lopov. Stanite lopov.
Zawołaj po chorwacku. Stać, złodziej!
Stanite lopov. Stanite lopov.
Potrzebuję pańskiej pomocy.
Trebam vašu pomoć. Trebam vašu pomoć. Trebam vašu pomoć.
Powiedz po chorwacku. Potrzebuję pańskiej pomocy.
Trebam vašu pomoć.
Zgubiłam się.
Izgubila sam se. Izgubila sam se. Izgubila sam se.
Powiedz po chorwacku. Zgubiłam się.
Izgubila sam se.
Zgubiłam torebkę.
Izgubila sam torbu. Izgubila sam torbu. Izgubila sam torbu.
A teraz ty spróbuj powiedzieć po chorwacku. Zgubiłam torebkę.
Izgubila sam torbu.
Zgubiłam portfel.
Izgubila sam novčanik. Izgubila sam novčanik. Izgubila sam novčanik.
Powiedz po chorwacku. Zgubiłam portfel.
Izgubila sam novčanik.
Źle się czuję.
Bolesna sam. Bolesna sam. Bolesna sam.
Powiedz po chorwacku. Źle się czuję.
Bolesna sam.
Jestem ranny.
Ozlijeđen sam. Ozlijeđen sam. Ozlijeđen sam.
Powiedz po chorwacku. Jestem ranny.
Ozlijeđen sam.
Potrzebuję lekarza.
Trebam doktora. Trebam doktora. Trebam doktora.
Powiedz po chorwacku, potrzebuję lekarza.
Trebam doktora.
Czy mogę skorzystać z twojego telefonu?
Mogu li koristiti tvoj telefon? Mogu li koristiti tvoj telefon? Mogu li koristiti tvoj telefon?
Jak zapytasz po chorwacku, czy mogę skorzystać z twojego telefonu?
Mogu li koristiti tvoj telefon?
Drogi widzu, to pierwszy film w cyklu chorwacki w samochodzie, więc nie ukrywam, że szczególnie zależy mi na twojej opinii. Więc jeżeli się podobało, zostaw komentarz lub daj łapkę w górę. Będzie to dla mnie znak, że materiał jest ok i z przyjemnością przygotujemy dalsze lekcje. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zachęcam cię do subskrypcji, abyś był na bieżąco ze wszystkimi nowymi materiałami. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.